Cześć ludziska, witam Was w kolejnym filmiku poświęconym grze Dragon's Dogma. Zakończyłem poprzedni filmik na chęci tutaj opowiadania o nocy. Tutaj noc jest i ogólnie światło jest bardzo ważnym aspektem gry i myślę, że inni twórcy gier powinni się wzorować na Dragon's Dogmie, bo w większości gier ta noc jest tutaj potraktowana po macoszemu, ale jeżeli chodzi o ten tytuł, gdy gramy w nocy, naprawdę ta widoczność jest dość mocno ograniczona i niejednokrotnie
We must protect the base if we have to hold the goblins advance.
inaczej gra się w nocy jest o wiele trudniej, bo przykładowo przeciwnicy są bardziej agresywni, stworki, które spotykamy gdzieś tam na świecie, więc musimy się bardziej dróg trzymać, żeby być w miarę bezpieczni. No i niejednokrotnie w nocy spotkamy innych przeciwników niż spotkamy ich w dzień, tak? Czyli przykładowo nieumarli na takim otwartym terenie pojawiają się w nocy. Możemy gdzieś tam przemknąć koło śpiącego ogra, tak? W nocy, gdzieś tam, gdy będziemy odpowiednio cicho. No i tak to mniej więcej wygląda. Widoczność niejednokrotnie jest mocno ograniczona, czy w jaskiniach, czy właśnie w nocy, więc będziecie używać czegoś takiego, co jest tutaj lampą. Tutaj taki mały szczegół, a naprawdę cieszy. Gdy wejdziemy do toolsów, mamy lampkę. Używamy tej lampy i nasza postać przypina sobie do paska lampę. Oczywiście możemy walczyć, ta lampa nam w niczym nie przeszkadza, ale gdy zmienia się pora na dzień, musimy sobie tą lampkę odłożyć, dlatego że ona będzie z automatu cały czas nam świecić przy pasku, a nie jest jakby nieskończona, bo jeżeli chodzi o lampkę, to tutaj nawet potrzebujemy taką pierdołę jak paliwo do tej lampki, czyli olej, który będziemy tworzyć z kilku rzeczy, tudzież można ten olej znaleźć w beczkach, gdy jeżeli mamy jakieś tam puste butelki, możemy sobie napełnić te butelki olejem, tudzież zapewniając paliwo do naszej lampy.
Won't soon return.
Dobra. Co ważne, nawet tu są takie pierdołki, gdy wyjdziemy do wody po pas, to ta lampka nam zgaśnie. I musimy ją ściągnąć z naszego paska i założyć jeszcze raz, żeby, no w cudzysłowie, żeby ona wyschła. Dobra, nasza postać się zmęczyła, zbyt długo biegłem, także chwileczkę muszę zaczekać na załadowanie staminy. W początkowej fazie gry będziecie tak naprawdę starać się unikać nocy, bo w nocy jest naprawdę bardzo ciężko i będziecie w specjalnych punktach starać się odpocząć do naszego, znaczy do zmierzchu, do świtu. Tak naprawdę jeżeli chodzi o energię, nasze postacie też się męczą i maksymalnie energia, jak widzicie na dole, w tej chwili nie jest do samego końca ten mój zielony pasek, dlatego że moja postać się męczy, więc gdy wypoczniemy gdzieś tam w jakimś obozie, znowu będziemy mieli full ten pasek, więc tutaj jakieś dłuższe wypady, dłuższe jakieś tam podróże, musimy na to uważać. Rzeczywiście są odpowiednie specyfiki, które nam podniosą ten pasek do samego końca. <coughs> <coughs> Odpowiednie potionki. Sorki, gardło, muszę się napić. Dobra. Jak widzicie, dzieje się dość sporo. Tutaj też warto wspomnieć, że oprócz, tak mówiąc chaotycznie, oprócz dropów, to możemy zbierać naprawdę masę rzeczy, czy w postaci różnych skrzynek, czy po prostu rzeczy luźno leżących gdzieś tam po obozach, czy gdzieś po drodze. Możemy też oczywiście zbierać roślinki, możemy też wykorzystywać tutaj górnictwo, gdzieś tam dubiąc specjalnym młotkiem rudki żelaza, czy tam rudy jakieś srebra, z których oczywiście możemy kraftować, gdy jesteśmy przy kraftowaniu. Mamy tutaj dość dziwny system. Jak widzicie, tutaj mamy pierw przedmioty podzielone na kategorie. Wchodzimy sobie do danej kategorii i klikając na dany przedmiot możemy go oczywiście użyć, możemy go komuś dać, możemy go najzwyczajniej wyrzucić i możemy stosować właśnie crafting, czyli combine. No i przykładowo tutaj w połączeniu jeden składnik z drugim nam pokazuje, co będziemy mieli wynikowo. Jest tego naprawdę sporo. Możemy robić naprawdę masę przedmiotów, zaczynając od jakichś rzeczy typowo tam leczących, czy podnoszących nasze tutaj statystyki. Mamy też przedmioty, choćby nawet i strzały, które niektóre strzały są z jadem, że tak to nazwę, z trucizną. Niektóre strzały są usypiające, czy też blaskowe, że tak to nazwę. Jest tego naprawdę, naprawdę sporo.
Were they placed here by men? Some ritual, perhaps?
Tak przechodząc chaotycznie do następnej rzeczy, to możemy też enchantować, czyli podnosić zdolności naszych przedmiotów w różnych miejscach. Akurat myślałem, że napotkam tutaj golema, lecz niestety go nie ma w tej chwili. Dobra, gadając gdzieś dalej, ja wam może jeszcze tutaj pokażę, co my tutaj mamy. Oczywiście możemy przeglądać wszystkie przedmioty naszych wszystkich postaci, nawet z tymi, których żeśmy przywoływali. Tak jak mówiłem, przy zmianie naszych pionków, to musicie pamiętać, żeby co wartościowsze przedmioty poprzekładać. Ok. W drugim ekwipunku oczywiście ważną rzeczą, jak to w przypadku gier RPG bywa, są questy, czyli przeróżne zadania, które musimy zrobić. Jest ich dość sporo tak naprawdę. I co Wam polecam? Na początku w przypadku każdej mieściny, miasta, zamku są tablice i z tych tablic w 90% na samym początku są questy typu zabij 30 goblinów, zabij 30 wilków, zabij 30 królików, zabij tam 150 tam czegoś tam, zabij 3 hydry itp. Itd. Radzę sobie Wam to pozbierać, bo w ramach wykonywania innych zadań po drodze tych przeciwników spotykamy i oczywiście gdzieś te questy wpadną przy okazji. Oczywiście mamy też questy na zasadzie Ja to nazywam zasada dupka, czyli <laughs> przynieś, podaj, pozamiataj, zanieś coś, przynieś komuś itp. Itd. Mamy też questy związane z eskortą, gdzie musimy pilnować dupy jakiegoś ziomka, przeprowadzając go z jednego końca mapy na drugi. Mamy też questy różne fabularne, dość ciekawe. Także na questy nie można tutaj narzekać. Z tym, że niektóre questy nawet i musimy zwracać uwagę, kiedy mają być wykonywane. W niektórych musimy się przyczaić w nocy, żeby złapać złodzieja, tudzież tego typu akcje. Ok. Z ważnym minusem tej gry, bo teraz może tak przejdźmy do takiego małego minusiku, jest to, że jeżeli chodzi o tak rozległy teren, gdzie przejście tutaj z jednego kawałka do drugiego naprawdę zajmuje sporo czasu, nie mamy tutaj żadnego szybkiego przemieszczania się, nie mamy tutaj żadnych teleportów, nie mamy tutaj możliwości używania jakichś tam koni jako środka lokomocji, tudzież innych tego typu akcji. Jedyną rzeczą, jaką mamy, to są odpowiednie gemy, za pomocą których możemy się przenosić do miasta. Ja teraz sobie może akurat użyję takiego gemu, takiego kamienia. I tak naprawdę to troszkę może przeszkadzać, jeżeli jesteście graczami, którzy nie za bardzo lubią pojęcie takie, jakim jest backtracking, czyli gdzieś tam wracanie się przez pół mapy, żeby znowu zrobić jakiegoś innego questa, no to będziecie się wkurzać. Ale jeżeli macie sobie żyłkę zwiedzania tego świata i taką dość duże parcie na dowolność, to na pewno ten tytuł Wam się będzie podobać. Jeżeli chodzi o questy, to większość tych questów tak naprawdę nie musimy trzymać się ram czasowych, czyli możemy sobie je robić kiedy chcemy, ale są też questy typu tam mamy ileś czasu na wykonanie danego questa, więc tego też trzeba pilnować. Dobra, ja się przeniosłem teraz do zamku. <clears throat> Zaraz pójdziemy odpocząć, żeby był dzień. Choć oczywiście możemy zaczekać, aż samoistnie to tutaj będzie się zmieni.
So quiet.
Nasze pionki są nad wyraz rozmowne.
How does the day find you?
Dobra, przejdźmy tutaj do ziomka, u którego możemy odpocząć. No z minusów też mogę powiedzieć, jest też wykonanie postaci, bo te postacie nie są jakieś mega, jak widzicie, wykonane, ta mimika, czy też tudzież rozmowa z tymi postaciami nie jest jakaś pasjonująca, nie jest to jakieś mega zrobione, ale myślę, że tutaj nie jest to najważniejszą rzeczą w przypadku gier RPG, że nie będziemy się przykładać tutaj i czepiać do tego, że postać nie gada, dość mocno synchronizowanie, dajmy na to, jeżeli chodzi o grafikę z dźwiękiem, to są już takie pierdołki. Dobra, prześpijmy się.
Ok. I wyruszymy zaraz gdzieś tutaj dalej w bój. Chwileczkę nam to tutaj trwa. Też mam wrażenie z takich mniejszych minusów, że te tekstury tak naprawdę, mimo tego, że tej grafiki nie można za bardzo się czepiać, to w niektórych miejscach widać, że te tekstury są dość słabej jakości. Ja widzę, że akurat teraz mam jakieś problemy z netem, bo rozłączało mnie wcześniej i przyłączało i dlatego widzę, że tutaj nie może się wbić do serwera. Ok. Dobra, nieważne. Także jak widzicie, tutaj to pomieszczenie akurat nie jest jakieś mega, jeżeli chodzi o tekstury.
Ideas of vocations and skills besides.
I widać, że jest tutaj dość słabo to zrobione, ale już na zewnątrz jest całkiem, całkiem. Tutaj z ziomeczkiem możemy sobie porozmawiać.
Play, keep watch, simple. Doors, your
Dobra, musieliśmy tutaj wykonać dla niego quest, ja w tej chwili go jeszcze nie robię. No oczywiście, jeżeli już przy miastach jesteśmy, to mamy przeróżnych kupców, mamy możliwość zakupu broni, potionków i różnych tego typu pierdół. Mamy też gildię pionków, do której możemy przystąpić i też wykonywać dla nich zadania. Dobra, wyjdziemy sobie zaraz tutaj na jakiś większy teren. Oczywiście, co jeszcze ważną rzeczą, o której bym zapomniał Wam powiedzieć, jest to, że w każdej chwili możemy sobie zmienić profesję. Śmigając do odpowiedniego gościa, możemy sobie zmienić naszą profesję bądź profesję naszego ziomka, którego żeśmy stworzyli, który biega 95% czasu z nami.
Feel more at peace with
Na co jeszcze mógłbym narzekać? Na to, że tutaj tych zdarzeń losowych, tych questów losowych jest dość mało. I to by mogło być bardziej różnorodne. Zdarzały się akcje typu właśnie tak, jak żeście widzieli niedawno, że musieliśmy uratować jakiegoś gościa w klatce, czy przykładowo natkniemy się na gryfa, który gdzieś tam atakuje w terenie jakieś postronne osoby. Ja tutaj akurat ludzie nas napadli, jacyś bandyci. Dobra, użyjmy tutaj kilku skilli. O właśnie, mamy gryfa. Także powalczymy sobie trochę. Z tym, że ten gryf jest dość czasochłonny. Pokażę wam tylko kawałek, nie będę go wam zabijał, bo chwilę to dość trwa. Musimy go mieć tutaj na oku, gdzie on mniej więcej sobie hula. Ja muszę wezwać pomocy, żebym dostał jakiegoś heala, bo jak widzicie, dość sporo mnie tutaj ci łucznicy napierniczają. Może się nimi zajmę na początku. Fuck. Prawie zdechłem.
Dobra, każmy naszym ziomkom mnie uleczyć. Okej, heal już biegnie w moją stronę. Dobra. Jeden z naszych ziomków padł. Zaraz go tutaj wskrzesimy. Możemy go wskrzeszać, gdy przez jakiś czas możemy go podnieść. Także nie ma tak tragicznie. Gra nie jest grą za łatwą tak naprawdę. Ja tutaj w tej chwili nie zajmuję się tym gryfem, tylko wykańczam tych łuczników, bo oni mi tutaj dość ostro przeszkadzają. Dobra. Jak widzicie, możemy się wdrapać na takiego ziomka. Ja mam akurat mało staminy, więc na pewno zaraz tutaj spadnę. No tak jak mówiłem. Więc przez chwilkę trzeba ją odzyskać. Ja każę moim tutaj ziomkom atakować. Dobra, poczekajmy chwilę, aż odnowi mi się stamina. Musimy skierować się tutaj, skupić na skrzydłach, żeby danego ziomka tutaj pokonać. Jak widzicie, jeden z naszych pomagierów śmiga tutaj na gryfie, nie pozwalając mu odlecieć zbyt wysoko. No niestety jemu też staminka się skończyła. Także będziemy musieli tutaj za moment zaczekać aż on zacznie pikować na dół. Jak widzicie, tutaj energia tego bossa, można go tak nazwać, jest na środku góry. Jak widzicie, są tam też trzy kropeczki, czyli to znaczy to, że nie jest to tylko jeden pasek z energią, tylko po skończeniu jednego paska z energią zostają jeszcze trzy paski z energią. Czyli jak widzicie, niektórzy przeciwnicy są dość wytrzymali. Nie jest to na tej zasadzie, że tam na parę klep on pada. Tylko naprawdę trzeba czasami powalczyć, gdy nie zna się sposobu, tym bardziej, to trzeba niejednokrotnie spędzić powiedzmy tam te 15-20 minut walki. Okej, gryf pikuje. Może będzie możliwość tutaj, żeby do niego dobiec i się na niego wspiąć. Aj, uciekł mi w ostatnim momencie. Dobra. Ja zerkam na zegarek. Widzę, że tutaj akurat kończy się czas kolejnego filmiku, więc może tak zostawię jeszcze minutkę i będę kończył ten filmik. I w następnym pominiemy tego gryfa, bo nie będę tutaj zbyt długo go tłukł, nie będę miał tyle czasu, żeby tutaj 20 minut na filmiku pokazywać wam, czy tam 10 minut, jak rozprawić się z tym gryfem. Jak widzicie, ten pierwszy pasek spada dość szybko. Ok. Dobra, ludziska, także ja tutaj zakończę ten filmik i za moment widzimy się w kolejnym filmiku poświęconym tej grze, także trzymajcie się, hej i do za moment.